Aha. Sprawdzimy sobie białko Supreme Whey z Iron Horse'a. Względnie nowy produkt. Smak Cafe Latte. Mam tu dwie porcyjki. Trochę za mało mleka. To sobie uzupełnię wodą. To białko jest u nas dostępne. Duże opakowanie, bodajże około stu sześćdziesięciu złotych kosztuje. Koncentrat serwatki W P C. Jakoś tam w okolicach siedemdziesiąt procent. Iron Horse, nowa polska marka. Mają trochę fajnych produktów. A na przykład, proszę tam nakręcić, panie reżyserze, co tam jest? Tam, tam pod ścianą. Za tym żelem. Ale przodem, przodem. A właśnie. Thermopump. Super rzecz. Połączenie przedtreningówki spalacza w jednym. A tam w ogóle był taki ludek. Tam, tam. Ręczna robota przez jakiegoś dziadka z Kołobrzegu. Handlował tym na deptaku w Kołobrzegu. Ludek wyciska sztangę. Dobra. Dobra. I teraz tak, klasyka, czyli zakręcamy, trzepiemy, jak z rozpuszczalnością.
Trochę mało intensywny smak. Takiej słabiutkiej kawki, ale dobry, dobry. No to co? No to kończymy.